Cześć. Jesteśmy wyspecjalizowaną firmą, która ma jeden cel – sprawić, abyś czuł się dobrze we własnym domu. Naszym zadaniem jest przywrócić ciszę i spokój. Radzimy sobie z wszelkiego rodzaju intruzami, od karaluchów przez szczury po szopy. Wszystkie rozmiary, kształty i kolory. Bezpieczeństwo i komfort są w zasięgu jednego telefonu. Oferujemy szeroką gamę usług dostosowanych do Twoich potrzeb i zapytań, a także mamy elastyczny harmonogram. Zadzwoń do nas w każdej chwili. To jest firma, w której pracuję. Ze względu na prywatność nie podam jej nazwy. Płaca jest przyzwoita, godziny pracy elastyczne, dostaję uniform i posiłki. Tak, mam do czynienia z wszelkiego rodzaju robactwem zalęgającym się w domach. Od termitów przez karaluchy, po pszczoły, a nawet pracuję z intruzami takimi jak szopy, lisy, a raz zdarzył się nawet wąż. Może jest to niebezpieczne, ale zachowuję środki ostrożności. Mogę też przejąć dyżur telefoniczny, jeśli dzień jest szczególnie leniwy, tak jak w zeszłym tygodniu. Nie wyobrażajcie sobie, że pracujemy non-stop. Rzadko otrzymujemy jakiekolwiek telefony. Tutaj, w tej wiosce, nie zdarza się zbyt wiele incydentów. Jednak w zeszłym tygodniu miałem 3 telefony jednego dnia, co samo w sobie było wystarczająco interesujące, ponieważ rzadko spotykam się z tak dużą aktywnością. 3 wezwania oznaczały także, że musiałem udać się do służby naziemnej, ponieważ nie mieliśmy wystarczającej liczby personelu na 3 interwencje. Pierwszy telefon zadzwonił koło godziny 18. Witam, tu XXX Exterminators, gdzie bezpieczeństwo twojego domu jest naszym priorytetem. Jak mogę ci dzisiaj pomóc? Cześć, tak, mam na imię Emily i wydaje mi się, że coś jest w moim suficie. Cześć, Emily. Czy mogłabyś opisać problem bardziej szczegółowo? Jakiego rodzaju odgłosy słyszysz? Jakiekolwiek oznaki życia tam w górze? Nawet najmniejszy opis tego typu może bardzo nam pomóc. Okej, więc słyszałam te słabe drapanie jak szczury? To zaczęło się wczoraj około północy i w pierwszej chwili pomyślałam, że to deszcz. Wiesz, tak jak słychać każdą kroplę spadającą na dach domu.
Potem wyobraziłam sobie, że to musiały być ptaki, ale w końcu zdałam sobie sprawę, że to dochodzi ze strychu, bo słyszałam drapanie. Jakby dochodzące tuż znade mnie. A już myślałam, że coś dostało się do domu. Mieszkam obok Helen. No dobrze, więc stacja benzynowa. Która dokładnie? Ta, którą mija się jadąc do Caden, czy ta druga jadąc do mostu? Nie, ta na końcu drogi. Do mostu tuż przy potoku. Mój dom jest niebieski, zaraz przy granicy miasta. Nie mam żadnych sąsiadów. To ulica Polen numer 3. No wiesz, obawiam się, że coś z lasu dostało się do domu. To nie byłby pierwszy raz. Mam tylko nadzieję, że tym razem to nie wąż. Ale węże tak nie drapią. Czy słyszysz teraz drapanie? Są naprawdę słabe, ale dosyć uporczywe. Mogą to być szczury. Okej, Emily, niedługo wyruszymy w drogę. Dziękuję. Wysłałem tam zespół, ale nie znaleźli niczego niepokojącego. Żadnych owadów, żadnych zwierząt, żadnych szczurów. Następny telefon zadzwonił około 22:00. Witam, tu XXX Exterminators, gdzie bezpieczeństwo twojego domu jest naszym priorytetem. Jak mogę ci dzisiaj pomóc? Cześć, ciągle słyszę to drapanie i łomoty dochodzące z sufitu i myślę, że to przenosi się na ścianę. Nie jestem jednak pewna, ale na pewno coś tam jest. Czy mogłabyś opisać problem bardziej szczegółowo? Coś takiego może nam bardzo pomóc. Odgłosy zaczęły się jakieś 3 godziny temu. Na początku myślałam, że to rury, ale są zbyt rytmiczne. Jak kroki, a raczej coś przeciągającego kończyny przez ścianę. Nie rozumiem i nie potrafię zidentyfikować zwierzęcia. Brzmi na duże. To stary dom i stosunkowo łatwo jest przeżreć w nim ścianę. Jednak nigdy czegoś takiego nie słyszałam. Gdzie to jest w tej chwili? Teraz nic nie słyszę. Nie wiem, gdzie to poszło. Czy mogłabyś nam podać swój adres? Ulica Polen numer 7. Mój żołądek się napiął. Czy to może być przypadek? Może jakiś szop chodził po domach? W porządku, dziękuję. Już tam jedziemy. Wysłałem zespół na miejsce i zostałem sam na sam z moim współpracownikiem Andrew. Zapadła noc, a ja nie znosiłem nocnych interwencji, więc miałem nadzieję, że telefon nie zadzwoni ponownie, dopóki nie wrócą. Szczerze mówiąc, byłem całkiem zrelaksowany. Nie było tak dużej szansy, że w tym dniu dostanę jeszcze jakiś telefon.
Podniosłem głowę z nad lasagne. Ja i Andrew spojrzeliśmy na siebie. Minęło ile? Jakieś 30 minut od ostatniej rozmowy? Co jest do cholery? Andrew potrząsnął ramionami. Wstałem i podniosłem receptor. Tutaj XXX Exterminators. W czym mogę pomóc? Wymamrotałem. Po drugiej stronie nastąpiła pauza, potem usłyszałem ciężki oddech. Proszę pana, madam, wszystko w porządku? Co się dzieje?
To wciągnęło coś do domu.
Co ma pan na myśli? Kto co wciągnął? Proszę pana, proszę wyrazić się precyzyjniej. Oczy Andrew rozszerzyły się. Co? Wyszeptał. Pokręciłem głową i pokazałem mu, żeby był cicho. Halo? Co się dzieje?
Coś włamało się do mojego domu. Ale jest ich dwóch. Dwa oddzielne ciała. Nie szop, nie ptak. Nie, i na początku myślałem, że istnieją dwie żywe istoty, ale w miarę słuchania zdałem sobie sprawę, że jedna z nich ciągnie drugą. Po moim strychu, na moim pieprzonym suficie. Nawet nie wiem, jak się tam dostało. Nie słyszałem, żeby wspinało się po domu. Jakby po prostu wylądowało na dachu, a potem wkopało się na strych. Nie wiem.
W porządku.
Nie, jeszcze nie skończyłem. Strasznie się przestraszyłem, bo w pierwszej chwili myślałem, że to człowiek. Wydawało się wystarczająco duże, aby być człowiekiem. Pomyślałem sobie, cholera to morderca, ale tak było, dopóki nie usłyszałem odgłosów jedzenia.
Jedzenia? Co masz na myśli? Andrew zmarszczył brwi. Że co? Wyszeptał.
Tak, słyszę, jak coś ciężkiego zjada coś tuż nade mną i do tego to skrzypienie desek podłogowych na poddaszu. Boję się, że to spadnie. To coś ciągnie coś ciężkiego. Cholera, proszę, po prostu przyjedźcie. Chciałem zadzwonić pod numer 911, ale wiem, że to nie człowiek.
W porządku, zaraz kogoś wyślę. Adres i nazwisko? Kogo wyślesz? Zapytał Andrew. Jesteśmy tylko my.
Nazywam się Finnick Gellen, ulica Polen 11.
Ja pierdolę, wyszeptałem do siebie w myślach. Okej, sir, jesteśmy w drodze. Kiedy się rozłączyłem, nastąpiła chwila ciszy, podczas której ja i Andrew po prostu staliśmy zakłopotani. Wiesz, że to my musimy tam jechać, prawda? Zapytał mnie mój współpracownik. Naprawdę wolałbym nie. W takim razie zadzwoń do Walta, zapytaj, czy już skończyli. Czy domy są blisko siebie? Tak, wszystkie trzy telefony, które odbierałem, pochodziły z tej samej ulicy, z Poland Street, niedaleko lasu. Kuźwa, dobra, w takim razie do nich zadzwoń. Wybrałem więc numer Walta. Odebranie go przez niego zajęło trochę czasu. Cześć Walt, skończyłeś? Bo dostałem kolejny telefon.
Liam, w tym domu nie było nikogo.
Ręka mi się trzęsła na telefonie. Co masz na myśli?
Nie było żadnego stworzenia, żadnej osoby, nic. Jednak scena jest raczej interesująca. Obawiam się, że będziemy tu przez jakiś czas zajęci.
Dlaczego?
Okna są powybijane, meble zniszczone. Poddasze pokryte jest zadrapaniami i połamanym drewnem, a krew tam jest świeża. Nie wiem, co się tu stało, ale musimy znaleźć twojego rozmówcę i intruza. Przeszukujemy posiadłość.
W porządku, odpowiedziałem słabo, z suchością w ustach. Trzeci rozmówca wspomniał, że coś ciągnęło coś innego. Musimy znaleźć twojego rozmówcę. Rozbrzmiewało mi w głowie. Chyba wiedziałem, gdzie on jest. Nigdy się tak nie bałem. Kiedy ja i Andrew zakładaliśmy mundury, nie mogłem powstrzymać się od zastanowienia się, czy powinienem zaangażować w tę sprawę policję. To nie był wąż, nie lis i nie niedźwiedź. Najbardziej frustrujące było to, że nie wiedziałem, co to jest. Wzięliśmy głębokie oddechy i ruszyliśmy w noc. Dotarliśmy do celu dość szybko. Wiem, co powiecie. Skoro numery domów były tak blisko siebie, dlaczego Walt nie mógł po prostu rzucić okiem pod numer 11? Cóż, mimo że liczby były bliskie, to domy znajdowały się naprawdę bardzo daleko od siebie. Obszar ten nie był tak zaludniony jak centrum. Dotarłem do tego domu z włączonymi światłami. Zawahaliśmy się, po czym wysiedliśmy z samochodu i zapukaliśmy do drzwi. Otrzymałem natychmiastową odpowiedź. Finnick otworzył drzwi, blady i drżący.
Bardzo, bardzo się cieszę, że przyjechaliście. Przyzwyczaiłem się, że klienci się boją. Finik był jednak głęboko wstrząśnięty. Jego oczy były błyszczące, a ruchy nieregularne. Wyczuł to samo co ja, że dzieje się coś złowrogiego, ale nie mogliśmy tego do końca określić. Próbowałem zachować spokój. Proszę pana, może pan zaczekać w samochodzie, jeśli pan chce. Nie trzeba było mu dwa razy powtarzać. Wyszedł, a ja i Andrew udaliśmy się na górę do głównej sypialni. Dom wyglądał całkiem normalnie. Nic nie wzbudzało naszych podejrzeń. Nic nie było połamane jak pod numerem 7. W sypialni były stare, skrzypiące meble i podłoga. Nie można było zaprzeczyć, że coś było w suficie. Słyszałem dźwięk rozrywania czegoś i drapania. Tyle drapania. Sufit też był stary i składał się z kilku płyt. Andrew i ja wyjęliśmy nasz sprzęt, zbierając się na odwagę, aby wejść na strych. Czy płyty zawsze miały ten czerwony odcień? Podniosłem rękę i dotknąłem ich. Były wilgotne i śmierdziały metalem. Andrew, weź broń. Chodząc po schodach na strych, starałem się zachować jak największą ciszę. Nie chciałem, żeby nasza obecność została zdradzona temu czemuś. Choć staraliśmy się zachować ciszę, schody zaskrzypiały nieprzyjemnie i zamknąłem oczy. Ja pierdolę. Dźwięki na górze ucichły. Okej, ty idziesz pierwszy, powiedziałem do Andrew. Pieprz się, odpowiedział, po czym zniknął w ciemności. Usłyszałem jego kroki, a potem głośny, odbijający się echem krzyk, który zmienił się w nieludzkie zawodzenie. Moim pierwszym odruchem było przykucnąć i pozostać na ziemi z rękami na uszach. Potem usłyszałem dwa strzały i przekleństwa mojego współpracownika. Potem nastąpiły kolejne wystrzały. Potem tłuczone szkło, coś machającego skrzydłami i zawodzącego. Głos nie był ludzki, ale miał w sobie pewne nuty kobiece. Przyprawiał mnie o ciarki. Okno na poddaszu zostało rozbite, a istota odleciała. Nie wiem dlaczego, ale odsunąłem zasłonę w sypialni i wyjrzałem na zewnątrz, szukając jakichkolwiek oznak tego, co to mogło być. Kiedy Andrew wrócił na dół, płakał. Nigdy nie widziałem go płaczącego.
Widziałem to. Widziałem piekło, Liam. Patrzyłem prosto na to. Widziałem, jak to się stało. Słodki zapach ze strychu przyprawiał mnie o mdłości. Założyłem maskę i poszedłem na górę, zostawiając Andrew zamrożonego, wpatrującego się w kąt. Światło nie działało, więc musiałem użyć latarki. Podłoga była wilgotna i ciemna od krwi, a zapach utrzymywał się, zgniły i przytłaczający. Na początku nie mogłem zrozumieć, co widzę i początkowo nie zrobiło to na mnie żadnego wrażenia. Nie zdawałem sobie sprawy, że patrzę na osobę, która okazała się być drugą osobą dzwoniącą. Nigdy nie miałem do czynienia z gore, więc moja głowa nie wiedziała, jak to znieść. Chyba w jakiś sposób wiedziałem, że ten napompowany kształt miał być głową, a nad nią kończyny. Brzuch leżał gdzieś dalej, a tułów był zgnieciony. Byłem w szoku, a obrazy po prostu nie wydawały się prawdziwe. Nad ciałem zostało wyrzeźbione coś na drewnianej ścianie, jakiś symbol. Moja twarz była odrętwiała. Pozostając w tej samej pozycji, wykonałem telefon. Hej, Walt.
Tak?
Skończyliście tam?
Wszystko w porządku? Brzmisz dziwnie.
Tak, zamrugałem kilka razy, po czym odchrząknąłem. Skończyłeś już?
Niczego nie znaleźliśmy. Wykonujecie drugą interwencję?
O tak, zrobiliśmy to.
I?
Znaleźliśmy dzwoniącego, jednak nie całego. I już go nie ma, prawdopodobnie umarł.
Co?
Tak, może zechcesz przyjść. Od tego czasu bez przerwy udzielam wywiadów. Poproszono o opisanie trzech wezwań naszych interwencji. Stworzenie. Powiedziałem im wszystko. No, prawie wszystko. Tej nocy instynktownie wyjrzałem przez okno. Nie wiem dlaczego. Wiecie, jak najstraszniejsze rzeczy zawsze nas w jakiś sposób przyciągają. Odsunąłem zasłonę i zbliżyłem twarz do okna. Nie słyszałem jeszcze, żeby odleciało. Powinienem był poczekać, aż odejdzie. W ciemności dostrzegłem dwoje oczu mieniących się kilkanaście centymetrów od moich. Dwoje oczu, które wyglądały tak ludzko, że prawie myślałem, iż to moje odbicie.
Tyle, że cóż, były odwrócone do góry nogami, a pozostałe części twarzy były jakby wciśnięte w ciało, a na nich naciągnięta była zalana krwią skóra. Za głową były osadzone duże skrzydła, wykonane w ten sam sposób. Odwróciło głowę, więc nie było już do góry nogami, ale ciało pozostało dokładnie takie samo. Poczułem, że chciało mnie lepiej widzieć. Następnie przyłożyło czoło do szyby. Strach mnie paraliżował, ale pozostałem nieruchomy. Nie wiedziałem, że ma usta aż do tamtej chwili, kiedy się uśmiechnęło. Nie miało zębów, tylko więcej skóry. Żadnych dziąseł, nawet języka. Potem odleciało. Reszta jego ciała była rozciągnięta, kończyny zakrzywione i uformowane z szarej masy. Patrzyłem, jak znika w nocy, pozostawiając jedynie krwawą plamę na oknie w miejscu, gdzie wcześniej znajdowało się czoło. Potem nie spałem zbyt dużo. Wahałem się, czy wrócić do pracy, ale nie miałem lepszego wyjścia. Od tego czasu minął dokładnie tydzień. Kiedy to piszę, jest już prawie północ i wcześniej ktoś do mnie zadzwonił. Witam, tu XXX Exterminators, gdzie bezpieczeństwo twojego domu jest naszym priorytetem. Jak mogę ci dzisiaj pomóc?
Coś jest w moim suficie i drapie.
Adres?
Nawet nie pozwoliłeś mi dokończyć. Ulica Polen numer 13.
Niech pani po prostu ucieka, proszę mi zaufać.
Co?
Tak do cholery. Nie, nie pomożemy ci w tym. To nas przerasta. Do tego gówna potrzebny jest ksiądz albo... nie, wojsko.
Żartujesz?
Nie. Kiedy się rozłączam, wiem, że nie możemy od tego wiecznie uciekać. Jest jeszcze jedna rzecz, z której zdaję sobie sprawę. Adres mojego domu to Hemney Lane numer 34, naprzeciwko ulicy Polen. Autor opowiadania Emma Watson Bad Dumber. Tłumaczenie i opracowanie Quadrotes. Osoby wspierające powstawanie nowych treści to Kalusia, Syrenka Ladacznica, Alastor, Sebastian Król, Gregorikos, Mateusz Z, Wiktor Walczak, Milky Rainbow, Krzysztof Kozak-Ślęzak, Stary Trześwy, Magiczna Basia, Tommy Lee Jones, Adam Janasek, Mrs. Line 97, Adrian Masłowski, Iguro Obanai, Czarna Polololo, Alexni TV, Ordinary Ozzy, Azza, XXKK Pitbullix, Maciek D, Magda Grzegorzewicz, Lost Sol 82, Żelka, Zerox, Utar Drejs, Kasia, Gons, Marti CQ, Nocna Zmiana, Mati 101M, Dominik Polak, Halina Dupa oraz Kacper Kowalczyk. Do usłyszenia.